Cześć, porozmawiajmy o gospodarce magazynowej i konfiguracji magazynów. Aby przejść do modułu, wybieramy z bocznego menu magazyny, następnie gospodarka magazynowa. Domyślnie zaznaczona jest wbudowana gospodarka IdoSell, gdzie stany magazynowe można wprowadzać jedynie za pomocą dokumentów magazynowych naszego WMS. Możemy też wybrać program innej firmy. Tutaj domyślną opcją jest Integruję przez Bridge lub Camsoft Bridge, czyli naszą aplikację pomocniczą. Możemy też wybrać drugą opcję, która pozwala na wprowadzanie stanów zarówno za pomocą dokumentów magazynowych, jak i ręcznie na karcie edycji towaru. Jest to również opcja wskazana przy integracji z BaseLinker. Poniżej znajduje się lista magazynów. Tutaj widzimy nieco więcej magazynów, natomiast domyślnie będą to tylko magazyny M1, czyli magazyn główny, magazyn M0, czyli magazyn obcy, MP, czyli magazyn przedsprzedaży i MM, czyli magazyn przesunięć międzymagazynowych. Magazyn M0 nazywany jest także magazynem dostawców i na nim umieszczamy stany magazynowe towarów, których nie mamy dostępnych od ręki i są na zamówienie. Magazyn przesunięć jest istotny jedynie w przypadku, kiedy mamy więcej niż jeden magazyn własny. Aby przejść do edycji magazynu, klikamy Edytuj po prawej. Możemy nadać nazwę naszego magazynu. Jeżeli adres magazynu jest inny niż adres firmy widniejący na dokumentach sprzedaży, to zaznaczamy nie i wprowadzamy dane poniżej. Poniżej znajduje się sekcja ustawień ogólnych, gdzie decydujemy, czy magazyn ma posiadać daną funkcjonalność, czy nie. Poniżej określamy przeciętny czas przygotowania zamówienia do wysyłki i odbioru osobistego. Jeśli powyżej zaznaczyliśmy brak możliwości odbioru osobistego, to czas przygotowania zamówienia do odbioru osobistego nie ma znaczenia. To pole będzie ignorowane. Niżej konfigurujemy godziny otwarcia magazynu. W tym miejscu dodam, że na samej górze strony jest opcja, aby dodać dni wolne. W końcu na samym dole możemy określić godziny odbioru przesyłek z magazynu przez poszczególnych kurierów. Ta sekcja nie jest obowiązkowa i jest często pomijana przy konfiguracji. Wtedy zostawiamy natychmiast. Ma ona zastosowanie, kiedy kurier przyjeżdża po paczki o stałych godzinach. Czas wysyłki towaru, wyświetlany klientowi na karcie towaru, jest wyliczany właśnie na podstawie tych trzech ostatnich sekcji. Jeśli więc zależy Ci, aby wyświetlał się precyzyjny czas wysyłki, zadbaj o to, aby prawidłowo je skonfigurować. To tyle, jeśli chodzi o gospodarkę magazynową i konfigurację magazynów. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.